Dźgnęłam mojego syna i tego nie żałuję. Wbiłam nóż kuchenny w ramię mojego 17-letniego syna i patrzyłam, jak upada na podłogę, krzycząc. Mój mąż przybiegł ze schodów i znalazł mnie stojącą nad nim z czerwienią na rękach i czerwienią ściekającą po dywanie. Co mu zrobiłaś? Krzyczał. Chwycił telefon i zadzwonił pod 112, podczas gdy stałam tam zamarznięta. Moja żona dźgnęła mojego syna, powiedział do telefonu, a jego głos łamał się na każdym słowie. Proszę kogoś wysłać natychmiast. Policja pojawiła się 5 minut później. Rzucili mnie na ziemię i zakuli w kajdanki, podczas gdy ratownicy wynieśli mojego syna na noszach. Krzyczał, że próbowałam go zabić. Moja córka siedziała na schodach, obserwując całą sprawę i nie powiedziała ani słowa. Mój mąż przyszedł mnie odwiedzić w więzieniu następnego dnia i nie rozpoznałam wyrazu jego twarzy. Składam dziś pozew o rozwód, powiedział przez szkło. Prawnik już przygotowuje papiery. Powiedziałam mu, że muszę wyjaśnić, co się stało, a on uderzył obiema rękami w szkło. Dźgnęłaś naszego syna w naszym salonie, krzyczał. Wbiłaś nóż we własne dziecko. Nie ma nic, co mogłabyś powiedzieć, żeby zmienić moje zdanie. Błagałam go, żeby tylko mnie wysłuchał przez 5 minut. Mam nadzieję, że zgnijesz tutaj, powiedział. Mam nadzieję, że nigdy więcej nie zobaczysz słońca. Mój syn złożył oświadczenie ze szpitalnego łóżka, mówiąc, że zawsze byłam niestabilna i że żył w strachu przede mną przez całe życie. Moja mama zadzwoniła do więzienia i przekierowali ją. Nie jesteś już moją córką, powiedziała. Mówię wszystkim, że umarłaś. Będę miała pogrzeb dla dziewczyny, którą wychowałam, bo ta dziewczyna nigdy nie zrobiłaby tego, co zrobiłaś. Moja siostra pojawiła się w więzieniu i pozwolili jej ze mną rozmawiać przez 3 minuty. Jesteś potworem, powiedziała. Zawsze wiedziałam, że coś z tobą nie gra. Moja prawniczka przyszła ze stosem papierów i powiedziała mi, że prokurator naciska na 25 lat. Twój mąż zeznaje przeciwko tobie, powiedziała. Twój syn mówi, że krzywdziłaś go przez lata. Nikt nie wierzy, że po prostu nie pstryknęłaś i nie próbowałaś zamordować własnego dziecka. Powiedziałam jej, że muszę porozmawiać z córką. Pokręciła głową. Nie rozmawia, po prostu gapi się w ścianę. Psycholog mówi, że jest w jakimś szoku. Powiedziałam prawniczce, żeby dalej próbowała z moją córką, bo ona była jedyną, która wiedziała, co naprawdę się stało. 4 tygodnie później wróciła z drżącymi rękami. W końcu przemówiła, powiedziała. Powiedziała, kiedy pani syn wrócił tej nocy do domu, rozmawiał z ludźmi, którzy nie byli w pokoju i śmiał się z rzeczy, których nikt nie powiedział. Kiwnęłam. Powiedziała, że próbowała iść na górę, a on chwycił ją za włosy i wciągnął do salonu. Powiedziała, że rzucił ją na podłogę i położył kolano na jej piersi. Głos mojej prawniczki był teraz ledwo szeptem. Powiedziała, że wyciągnął nóż i przytrzymał go przy jej gardle. Powiedział jej, że głosy kazały mu ją zabić, a potem zabić siebie, albo nigdy go nie zostawią w spokoju. Poczułam łzy spływające po mojej twarzy. Powiedziała, że pani zeszła na dół i zobaczyła go trzymającego ostrze przy jej szyi. Powiedziała, że błagała pani, żeby przestał, a on tylko się śmiał i nacisnął mocniej. 32 i czerwień spływała do jej koszuli. Moja prawniczka zamknęła teczkę. Powiedziała, że pani chwyciła pierwszą rzecz, jaką mogła znaleźć i dźgnęła go w ramię, bo to był jedyny sposób, żeby zmusić go do puszczenia jej. Powiedziała, że pani uratowała jej życie. Wytarłam oczy rękawem kombinezonu. Miał ją zabić, powiedziałam. Mój syn miał podciąć gardło mojej córki prosto przede mną. Miałam pół sekundy na podjęcie wyboru. Wybrałam rannego syna zamiast martwej córki. Nie żałuję. Mój syn spędził 10 miesięcy w ośrodku leczniczym po diagnozie. Wciąż budzę się w nocy, czując ten nóż wchodzący w ciało mojego własnego dziecka. Uratowałam ich oboje tej nocy, ale część mnie nigdy nie opuści tego salonu.